W ciszy nocy. Mati Górecka. W ciszy nocy, pochylona nad własną zielenią, wspieram wonny pień o lustro wody. Kwiaty moich piersi białe i gałęzie młode. Poprzez chmury wypatruję odbitego w gładkiej tafli księżyca. Wołam: przyjdź. Na wąskie ramiona osyp gwiezdny pył. Zwabiony zapachem zerwij kwietne kłosy. Utul wonną korę. Moje piersi białe i gałęzie młode. Wołam poprzez chmury, poprzez ciszę, poprzez wodę.